Każdy myśli, że zna lwa. Widzą kogoś, kto wkracza do pokoju z podniesioną głową, śmieje się najgłośniej przy stole, nosi najjaśniejsze kolory i nigdy nie odmawia bycia w centrum uwagi. Patrzą na tego, kto zawsze ma gotową odpowiedź, kto nigdy nie pokazuje słabości i kto wydaje się być narodzony, by rządzić światem. Ale to tylko powierzchnia. To, czego nie widzą, to drżące ręce za zamkniętymi drzwiami, łzy, które spływają w ciszy po każdym odrzuceniu. Serce, które bije tak szybko przy myśli o tym, że może nie zostać zauważone. Lew to nie tylko złota grzywa i królewski krok. To dusza, która płonie z pragnienia bycia kochaną nie za to, co robi, ale za to, kim jest. Pod tą błyszczącą skorupą kryje się ktoś, kto każdej nocy pyta się, czy jestem wystarczający? Ktoś, kto daje ze sobą wszystko, ale wciąż czuje pustkę tam, gdzie powinno być bezwarunkowe przyjęcie. Lew nie chce być podziwianym, chce być wybranym. Nie przez tłum, ale przez jedną osobę, która zobaczy go prawdziwego. Dzisiaj odkryjesz prawdę o lwie, której nikt ci nie powiedział. Tę prawdę, która zmieni sposób, w jaki patrzysz na każdego lwa w swoim życiu. Prawdę o tym, że ten, kto wydaje się najmocniejszy, może być najbardziej kruchy. Przygotuj się na podróż w głąb duszy, która płonie nie tylko blaskiem, ale też tęsknotą za prawdziwą miłością. Jeśli dotarłeś do tego punktu, prawdopodobnie czujesz, że lew w twoim życiu, czy to ty sam, czy ktoś bliski, to więcej niż pozory. Prawda jest taka, że przez lata studiowania astrologii odkryłem, iż lwy są jednymi z najbardziej błędnie rozumianych znaków w całym zodiaku. Dzisiaj zabiorę cię w podróż przez pięć najgłębszych warstw duszy lwa. Poznasz powody, dla których ten znak zachowuje się tak, jak się zachowuje i dlaczego za tą pewnością siebie kryje się ocean potrzeb emocjonalnych. To nie będzie kolejny powierzchowny opis cech astrologicznych. Jeśli ten temat przemawia do twojego serca, zostaw serce pod tym materiałem i napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Bardzo chcę poznać naszą wspólnotę. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej takich głębokich analiz astrologicznych, które idą daleko poza horoskopy z gazet. A teraz przygotuj się na prawdę o lwie, która może cię zaskoczyć, wzruszyć, a może nawet zmienić sposób, w jaki rozumiesz siebie lub osoby urodzone pod tym znakiem. Ta historia zaczyna się tam, gdzie kończy się pozór. Patrzysz na lwa i widzisz kogoś, kto nigdy się nie waha. Ktoś, kto wkracza do każdej sytuacji, jakby był właścicielem świata. Jego śmiech rozlega się przez cały pokój, jego opinie są jasne i stanowcze, a jego obecność wypełnia przestrzeń, jak słońce wypełnia niebo. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co dzieje się w jego głowie tuż przed tym, jak przekroczy próg? W rzeczywistości lew przeżywa burzę wątpliwości, których nikt nie widzi. Te momenty, gdy stoi przed lustrem i zastanawia się, czy jego strój jest wystarczająco dobry, czy jego słowa będą miały znaczenie, czy ludzie naprawdę chcą go słuchać. Ta pewność siebie, którą tak podziwiam, to często maska noszona po to, by ukryć głębokie pragnienie akceptacji. Lew nie zachowuje się pewnie, bo nie ma wątpliwości. Zachowuje się tak, bo wątpliwości go paraliżują. Jego wewnętrzny krytyk jest bezlitosny. Szepce mu, że nie jest wystarczająco dobry, wystarczająco błyskotliwy, wystarczająco wyjątkowy. Dlatego musi być najlepszy w tym, co robi. Musi błyszczeć, bo ciemność niepewności czai się tuż za rogiem. Kiedy lew milknie w rozmowie, to nie dlatego, że nie ma nic do powiedzenia. To dlatego, że analizuje każde słowo. Zastanawia się, czy jego komentarz będzie wystarczająco inteligentny, wystarczająco zabawny, wystarczająco wartościowy. Ta sekunda ciszy przed jego odpowiedzią to sekunda, w której walczy ze swoimi demonami. Jego śmiech czasami jest tak głośny, bo próbuje zagłuszyć szept wątpliwości. Jego gesty są tak ekspresyjne, bo chce się upewnić, że zostanie zauważony, że nie zostanie pominięty. Ta teatralność, którą widzisz, to nie próżność, to rozpaczliwa próba ucieczki przed poczuciem niewidzialności. W relacjach lew często zadaje pytania w sposób pośredni. Czy dobrze wyglądam? Ukrywa się za podobają ci się moje nowe buty? Czy mnie kochasz? Przekształca się w czy zauważyłeś, jak ciężko pracowałem nad tym projektem? Te pozornie powierzchowne pytania to w rzeczywistości głębokie wołanie o potwierdzenie wartości. Najbolesniejsze dla lwa są momenty, gdy jego pewność zostaje zakwestionowana. Gdy ktoś krytykuje jego pomysł, kwestionuje jego decyzję lub ignoruje jego obecność, jego świat się chwieje. Ta krytyka trafia prosto w jego największy lęk, że może nie jest tak wyjątkowy, jak myślał. Lew potrzebuje nieustannego potwierdzenia nie z powodu ego, ale z powodu tego głębokiego, ukrytego strachu przed odrzuceniem. Każdy komplement to balsam na rany, które sam sobie zadaje swoimi wątpliwościami. Każde uznanie to dowód na to, że może jednak ma rację, myśląc, że jest kimś wartym uwagi. I dlatego, gdy następnym razem zobaczysz lwa błyszczącego w świetle reflektorów, pamiętaj, ta pewność siebie może być jego najodważniejszym aktem. Aktem, który wykonuje każdego dnia, walcząc z własnymi lękami, by pokazać światu najlepszą wersję siebie. Każdy widzi lwa i myśli, oto ktoś, kto kocha być w centrum uwagi z czystej próżności. Patrzą na jego sposób ubierania się, mówienia, poruszania się i automatycznie zakładają, że to wszystko wynika z zamiłowania do poklasku. Ale prawda jest o wiele bardziej bolesna i piękna zarazem. Lew nie szuka uwagi, bo ma jej za dużo. Szuka jej, bo w głębi duszy czuje, że ma jej za mało. Ta potrzeba bycia zauważonym nie wynika z poczucia wyższości, lecz z głębokich ran z przeszłości, z momentów, gdy czuł się niewidzialny, gdy jego głos został zignorowany, gdy jego obecność została zlekceważona.
Pamiętasz, jak w dzieciństwie niektórzy ludzie potrafili wejść do pokoju i natychmiast wszystkie spojrzenia kierowały się na nich? Lew często był tym dzieckiem, ale nie dlatego, że był pewny siebie. Był głośny, kolorowy, ekspresyjny, bo instynktownie wiedział, że tylko w ten sposób zostanie zauważony. To była jego strategia przetrwania w świecie, który często ignoruje ciche potrzeby. Za każdą próbą zwrócenia na siebie uwagi kryje się historia nieobecności. Możliwe, że jako dziecko lew miał rodziców tak zajętych pracą, że jedynym sposobem na otrzymanie ich uwagi było zachowywanie się w sposób dramatyczny. Może miał starsze rodzeństwo, które przyćmiewało jego osiągnięcia, więc musiał znaleźć własny sposób na bycie widzianym. Ta uwaga, której lew szuka, to nie powierzchowny poklask. To głębokie pragnienie potwierdzenia, że jego istnienie ma znaczenie. Gdy lew opowiada historię z wielkim gestykulowaniem, nie chce imponować. Chce się upewnić, że ludzie go słuchają, że jego słowa mają wartość, że nie zostanie przerwany w połowie zdania. Kiedy lew zakłada jaskrawe kolory, to nie dlatego, że chce wyróżniać się z próżności. To dlatego, że przez lata nauczył się, iż bycie szarym oznacza bycie niewidzialnym. Jego garderoba to jego zbroja przeciwko obojętności świata. Każdy jaskrawy element to krzyk. Jestem tutaj, istnieję, mam coś ważnego do zaoferowania. W relacjach lew często staje się tym, kto organizuje spotkania, planuje imprezy, inicjuje rozmowy. Nie dlatego, że lubi kontrolować, ale dlatego, że strach przed byciem pominiętym jest silniejszy od zmęczenia organizowaniem. Wolałby być zbyt aktywny niż ryzykować bycie zapomnianym. Najboleśniejsze dla lwa są sytuacje, gdy czuje się zastąpiony. Gdy ktoś inny zostaje doceniony za coś, co lew robił bez rozgłosu. Gdy w grupie znajomych pojawia się nowa osoba, która przejmuje jego rolę rozrywkową. Te momenty budzą w nim pierwotny lęk przed byciem niepotrzebnym. Dlatego uwaga, której lew potrzebuje, to nie fajerwerki i brawa. To spokojne potwierdzenie. Widzę cię, słyszę cię, cenię twoją obecność. To codzienna pewność, że jego głos ma znaczenie, że jego uczucia są ważne, że jego miejsce w relacji jest bezpieczne. Gdy następnym razem spotkasz lwa szukającego uwagi, zamiast myśleć o jego ego, pomyśl o małym dziecku w nim, które wciąż pyta, czy jestem dla ciebie ważny? W świecie pełnym oczekiwań lew często staje się swoim najsurowszym sędzią. Patrzysz na niego i widzisz kogoś, kto wydaje się mieć wszystko pod kontrolą, kto zawsze wywiązuje się ze zobowiązań, kto nigdy nie zawodzi. Ale za tą fasadą perfekcji kryje się ktoś, kto dusi się pod ciężarem własnych standardów. Lew nie pozwala sobie na błędy. Tam, gdzie inni mogą powiedzieć, nie wyszło tym razem, lew widzi osobistą porażkę. Tam, gdzie inni mają złe dni, lew czuje, że zawodzi wszystkich wokół siebie. Jego wewnętrzny głos nie zna litości. Powinieneś był zrobić to lepiej. Powinieneś być silniejszy. Powinieneś błyszczeć bez względu na okoliczności. Te oczekiwania, które nakłada na siebie, są często nierealistyczne. Lew wierzy, że musi być wyjątkowy we wszystkim, co robi.
Że musi być najlepszym przyjacielem, najlepszym pracownikiem, najlepszym partnerem. Że nie może sobie pozwolić na słabość, bo przecież jest lwem, silnym, pewnym siebie, niezłomnym. Dlatego lew często zapomina o podstawowych potrzebach. Przegapia posiłki, bo musi skończyć projekt. Rezygnuje z odpoczynku, bo powinien być dostępny dla przyjaciół. Ignoruje własne zmęczenie, bo przecież silni ludzie nie okazują słabości. Ta spirala samopoświęcenia prowadzi do wypalenia, którego lew długo nie chce uznać. W relacjach lew często bierze na siebie rolę tego, kto wszystko rozwiązuje, wszystko organizuje, wszystkich wspiera. Staje się filarem dla innych, ale zapomina, że filary też potrzebują fundamentu. Jego własne problemy schodzą na drugi plan, bo przecież inni potrzebują go bardziej. Najgorsze jest to, że lew często nie pozwala innym pomagać sobie. Gdy ktoś oferuje wsparcie, automatycznie odpowiada: nie, nie trzeba, dam sobie radę. To nie jest pycha, to głębokie przekonanie, że musi być silny dla wszystkich, że pokazanie słabości oznacza zawiedzenie tych, którzy na niego liczą. Lew żyje w przekonaniu, że jego wartość zależy od tego, ile może dać innym. Im więcej robi, im bardziej jest potrzebny, tym bardziej czuje się wartościowy. To błędne koło, które prowadzi do wyczerpania fizycznego i emocjonalnego, ale lew nie potrafi z niego wyjść, bo to jedyny sposób na poczucie własnej wartości, jaki zna. Kiedy lew w końcu załamuje się pod ciężarem własnych oczekiwań, często robi to w samotności. Nie chce, żeby ktokolwiek widział jego łzy, jego zwątpienie, jego ludzką słabość. Tworzy mur wokół swojego bólu, bo wierzy, że musi chronić innych przed swoimi problemami. Ironia polega na tym, że ludzie pokochaliby lwa jeszcze bardziej, gdyby pozwolił im zobaczyć swoją człowieczą stronę. Ale lew tego nie rozumie. Jest przekonany, że musi być silny, by być kochanym, że musi dawać więcej niż otrzymuje, że jego problemy są mniej ważne niż problemy innych. Tymczasem najbardziej potrzebuje usłyszeć: możesz odpocząć, możesz mieć słaby dzień, możesz być niedoskonały i wciąż będziesz kochany. Twoja wartość nie zależy od tego, ile robisz dla innych. Największym paradoksem lwa jest to, że ten, kto wydaje się najbardziej otwarty, w rzeczywistości pilnie strzeże swojego serca. Widzisz go opowiadającego historię, śmiejącego się głośno, dzielącego się opiniami na każdy temat i myślisz, że to człowiek bez tajemnic. Ale prawda jest taka, że lew pokazuje tylko te części siebie, które uważa za bezpieczne. Pod tą otwartością kryje się głęboki strach przed odrzuceniem.
Lew długo obserwował ludzi wokół siebie i nauczył się, które aspekty jego osobowości spotykają się z aprobatą, a które z milczeniem lub krytyką. Dlatego pokazuje światu wersję siebie, która została przez lata dopracowana, aby spodobać się jak największej liczbie osób. Ale co z tymi częściami lwa, które nie pasują do tego obrazu? Co z jego wątpliwościami, lękami, smutkiem, uczuciem bezradności? Te emocje są starannie ukrywane, bo lew boi się, że gdyby ludzie je zobaczyli, straciliby szacunek dla niego. Przecież on ma być silny, pewny siebie, niezłomny. Lew ma lęk przed tym, że gdy pokaże swoją prawdziwą twarz, okaże się, że nie jest tak wyjątkowy, jak myślał, że jego problemy są banalne, jego słabości odpychające, jego potrzeby zbyt wymagające. Dlatego woli pozostać w bezpiecznej strefie powierzchownych relacji, niż ryzykować głęboką bliskość, która mogłaby zakończyć się rozczarowaniem. W miłości lew często tworzy przedstawienia zamiast autentycznych relacji. Pokazuje się jako idealny partner, zawsze w dobrym humorze, zawsze gotowy na przygodę, zawsze mający wszystko pod kontrolą. Ale w środku pali go pragnienie bycia kochanym za to, kim naprawdę jest. Także w momentach słabości, zwątpienia, strachu. Gdy lew w końcu decyduje się otworzyć przed kimś, robi to jak skoczek spadochronowy. Zamyka oczy i skacze. Ale jego strach przed odrzuceniem jest tak wielki, że często interpretuje każde wahanie partnera jako znak nadchodzącego opuszczenia. Widzisz? Wiedziałem, że gdy pokażę prawdziwego siebie, przestaniesz mnie kochać. Najbardziej boli lwa, gdy otwiera się przed kimś, a w odpowiedzi otrzymuje banalną radę lub próbę szybkiego rozwiązania problemu. Nie szuka rozwiązań, szuka zrozumienia. Nie potrzebuje, żeby ktoś naprawiał jego emocje. Potrzebuje, żeby ktoś je zaakceptował jako ważną część tego, kim jest. Lew ma też tendencję do testowania ludzi wokół siebie. Czasami celowo pokazuje mniej atrakcyjną stronę siebie, żeby sprawdzić, czy zostaną przy nim. To jego sposób na upewnienie się, że relacja jest prawdziwa, nie oparta jedynie na jego występach. Kiedy ktoś przechodzi te testy, gdy ktoś zostaje przy lwie, także wtedy, gdy on nie błyszczy, wtedy następuje przełom. Lew odkrywa, że może być kochany nie za to, co robi, ale za to, kim jest. To doświadczenie jest dla niego rewolucyjne, ale także przerażające, bo oznacza konieczność zrezygnowania z kontroli nad tym, jak jest postrzegany. Dlatego tak ważne jest, by w relacji z lwem tworzyć przestrzeń bezpieczną dla jego prawdziwych emocji, nie tylko dla jego błyskotliwych przedstawień. W głębi serca każdy lew nosi ranę, która kształtuje większość jego zachowań, choć rzadko o niej mówi. To rana nie wyboru, nie powierzchownego odrzucenia, ale tego głębszego poczucia, że nigdy nie był czyimś pierwszym wyborem z serca. Lew może być podziwiany, ceniony, potrzebny, ale wciąż czuje, że nie jest naprawdę wybrany. Ta rana często ma swoje źródło w dzieciństwie.
Możliwe, że lew był dzieckiem, które zawsze musiało walczyć o uwagę rodziców z rodzeństwem, pracą, problemami. Był kochany, ale warunkowo. Był doceniany, ale za swoje osiągnięcia, nie za to, kim po prostu był. Nauczył się, że miłość trzeba zasłużyć, że wybór trzeba wymóc występami. W dorosłym życiu lew często przyciąga ludzi, którzy go potrzebują, ale nie tych, którzy go chcą. Staje się osobą, do której przychodzi się po radę, wsparcie, rozrywkę, ale nie tą, z którą chce się budować przyszłość. Jest pierwszym wyborem na imprezę, ale nie pierwszym wyborem do serc. Lew ma niesamowitą umiejętność wyczuwania, gdy ktoś wybiera go z braku lepszych opcji. Gdy jest z kimś, bo ta osoba jest samotna, znudzona, potrzebuje wsparcia, ale nie dlatego, że naprawdę go pragnie. To rozpoznanie jest dla niego miażdżące, bo potwierdza jego najgłębszy lęk, że nie jest niczyim prawdziwym pierwszym wyborem. W relacjach lew często sabotuje własne szczęście, bo nie wierzy, że zasługuje na prawdziwy wybór. Gdy ktoś go rzeczywiście wybiera z miłości, a nie z potrzeby, lew może to interpretować jako błąd, tymczasową pomyłkę, coś, co się wkrótce zmieni. Gdy poznasz mnie lepiej, zrozumiesz, że masz lepsze opcje. Ta rana sprawia, że lew może być w związku z kimś, kto go nie docenia, bo woli być czyimś drugim wyborem niż ryzykować samotność. Lepiej być potrzebnym niż nie być wcale. Lepiej być tolerowanym niż szukać kogoś, kto będzie go naprawdę pragnął. Lew marzy o tym, żeby ktoś go wybrał nie dlatego, że jest zabawny, pomocny, atrakcyjny czy użyteczny, ale po prostu dlatego, że jest sobą. Żeby ktoś powiedział: wybieram cię nie z powodu tego, co dla mnie robisz, ale z powodu tego, kim jesteś. Nie potrzebuję cię. Chcę cię. Największym lekarstwem na tę ranę jest doświadczenie bezwarunkowego wyboru. Gdy ktoś wybiera lwa nawet wtedy, gdy on nie starał się być wybrany. Gdy ktoś zostaje przy nim nie z potrzeby, ale z pragnienia. Gdy ktoś mówi: nie chcę nikogo innego, chcę właśnie ciebie. To doświadczenie może początkowo przerażać lwa, bo zmusza go do przekwalifikowania wszystkiego, w co wierzył o sobie i miłości. Ale gdy w końcu pozwoli sobie uwierzyć, że jest naprawdę wybrany, jego życie zmienia się fundamentalnie. Bo lew, który czuje się wybrany z miłości, a nie z potrzeby, to lew, który w końcu może przestać udowadniać swoją wartość i zacząć po prostu być sobą. Jeśli dotarłeś do końca tej opowieści o lwie, prawdopodobnie rozumiesz już, że za każdym błyszczącym uśmiechem kryje się serce, które pragnie być naprawdę zobaczone i wybrane. Lew to nie ktoś, kto potrzebuje mniej miłości. To ktoś, kto potrzebuje innej miłości. Takiej, która nie zależy od jego występów, osiągnięć czy umiejętności rozświetlania pokoju.
Jeśli jesteś lwem, chcę, żebyś wiedział. Twoja wartość nie zależy od tego, jak bardzo błyszczy twoja fasada. Nie musisz być silny każdego dnia. Nie musisz rozwiązywać problemów wszystkich wokół siebie. Nie musisz być najlepszy we wszystkim, co robisz. Zasługujesz na miłość, która cię wybiera nie za to, co dajesz, ale za to, kim jesteś, także w swoich słabych momentach. Jeśli masz lwa w swoim życiu, pamiętaj. Za każdą próbą zwrócenia na siebie uwagi kryje się prośba o potwierdzenie wartości. Za każdym gestem hojności lęk przed byciem niepotrzebnym. Za każdą próbą kontroli strach przed byciem opuszczonym. Ten ktoś, kto wydaje się tak silny, może potrzebować twojej delikatności bardziej niż myślisz. Dziękuję ci za to, że wysłuchałeś tej opowieści o jednym z najpiękniejszych i najbardziej skomplikowanych znaków zodiaku. Jeśli ten materiał dotknął twojego serca, zostaw serce, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach i zapisz się do naszego kanału, żeby nie przegapić kolejnych głębokich podróży przez tajemnice ludzkiego serca. Do zobaczenia wkrótce.